Cześć kochani, Wasz Soul Voice. Dzisiaj przesyłam Wam jak zawsze dużo, dużo pozytywnej energii i w tym czasie, kiedy ją będę przesyłać, opowiem Wam coś na temat run. Jeśli Was to zainteresuje, oczywiście będą linki na dole podane. Możecie wejść, poczytać więcej lub znaleźć coś ciekawego na slajdach, które również dla Was przygotowałam i będą albo w tym filmie, albo w następnym. Co to takiego te nasze runy? Ten prosty alfabet, powiem Wam szczerze, skrywa niesamowitą, tajemną moc. Ta niesamowita moc jest właśnie w znakach runicznych zawarta. Runy to coś więcej niż tylko starożytny system zapisu. Tajemnicze znaki skrywają w sobie wielką, potężną moc, której ukierunkowanie zależy przede wszystkim od intuicji osoby, jaka z nich korzysta. Symbole runiczne mogą przepowiadać przyszłość, chronić, dzielić się energią, tą dobrą oraz tą złą, lub również mogą czynić zło. Ten, kto chce pogłębić ich tajemnice, powinien kierować się przede wszystkim odpowiedzialnością. Znaczenie poszczególnych run odnosi się do losów człowieka, więc ich rola nie sprowadza się wyłącznie do bycia literą w pradawnym alfabecie. Ponieważ runy odkryte zostały już bardzo, bardzo dawno i tak zwany alfabet runiczny przez ludy germańskie najprawdopodobniej były najstarszą europejską formą zapisu słów. Niegdyś pisano runicznie wszystko. Służyły one czemuś więcej niż przekazywaniu wiedzy o danych rzeczach. Język staronordyjski tłumaczył słowo runa jako tajemnica. Więc teraz wiecie, że runy skrywają w sobie wielką, magiczną, tajemniczą moc. Miały one zresztą ogromne znaczenie we wszystkich obrzędach magicznych. Jak głoszą legendy, runy są darem dla ludzi od boga Odyna. Jego posłańcem, który miał nauczyć ich symboliki, był tak zwany Heimdall, jeśli dobrze pamiętam. Był on strażnikiem tęczowego mostu. Moi kochani, najstarsze zapiski, nie wiem czy wiecie, runiczne pochodzą z II wieku przed naszą erą.
Jedno z prastarych znalezisk, powiem również, odkryto także na naszych polskich ziemiach, w Rozwadowie nad Sanem. Jesteście ciekawi, co tam znaleziono? Znaleziono tam grot włóczni z runicznymi symbolami, najprawdopodobniej które zostały wykonane w III wieku przed naszą erą. Wow! Jeśli chodzi o znaczenie run, najstarszą i najbardziej może tak powiedzmy najczęściej używaną formą alfabetu runicznego jest tak zwany Futhark. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, zawsze mam z tym jakiś problem. Ma on charakter ogólnogermański. Z czasem ta forma zapisu obejmowała 24 znaki runiczne. Niestety z czasem przeszła istotną metamorfozę. W niektórych krajach używane jego 31 znaków odmiany, w innych 28 znaków innej odmiany. Jednak jeden z pierwszych run składających się z 24 symboli był najbardziej preferowany. Co oznacza każda runa, można by było mówić godzinami. Oczywiście wszystkiego też nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo wszystkiego nie pamiętam. Sama musiałabym pozaglądać trochę do materiałów. Ale mogę Wam powiedzieć tak pokrótce i w przyszłości ewentualnie zrobię filmik na temat każdej runy, gdzie porównam tą runę z innymi runami, przedstawię swój punkt widzenia oraz podzielę się z Wami tym wszystkim, co znalazłam w internecie. A teraz może tak tylko pokrótce. Na przykład runa Fehu, ten symbol odnosi się do płodności. Do płodności i do harmonii oraz tak zwanego urodzaju. Więc jest związany z dobrami doczesnymi i z dobrymi rzeczami, które mogą spotkać każdego z nas, czyli każdego człowieka. Natomiast runa Uruz symbolizuje moc, wielką, potężną moc. Zapowiada ta runa zmiany i rozwój. Podkreśla natomiast, że każdą przeciwność naszego losu można wykorzystać na swoją korzyść, co jest bardzo ciekawe. Runa Thuris symbolizuje ogromną siłę i tak zwaną dobrą nowinę. Ta runa daje do zrozumienia, że każde działanie powinno być poprzedzone analizą. Więc jeśli wybierzemy tą runę, musimy zastanowić się nad daną problematyką i przeanalizować wszystko jeszcze raz, dogłębniej i szczegółowo. Ansuz z kolei to runa wiedzy. Odnosi się ona do komunikacji na poziomie słowa pisanego, więc wszystko, co piszemy lub co było i jest napisane, jest związane z tematem, który nas nurtuje.
To właśnie ta runa temu odpowiada. Szukanie wiedzy, zdobywanie wiedzy również. Generalnie Ansuz jest runą wiedzy. Natomiast Raido to znak podróży. Runa Raido może symbolizować wyprawę w sensie dosłownym, jak i metaforycznym, odnosząc się na przykład do podróży duchowej, co często też nam się zdarza. Runa Kaunan symbolizuje światło ognia, czyli światło i ogień. Ta runa każe spoglądać na każdy problem, jakby tu powiedzieć, z zupełnie innej perspektywy. Czyli jeśli wyciągniemy tą runę, która odpowiada na nasze zadane pytanie, musimy to na spokojnie przeanalizować i spojrzeć z innego punktu widzenia i z innej perspektywy niż po prostu w tym danym momencie. I może wtedy zobaczymy zupełnie jakiś inny kontekst danego problemu. Z kolei Gebo powiedziałabym, że jest to runa radości. Gebo jest runą radości, szczęścia i przyjemności. Jest jedną z najlepszych, powiedziałabym, run. Stanowi zapowiedź szczęścia przede wszystkim w związku, a często zadajemy pytania naszym runom <laughs> dotyczące naszego związku. Więc pamiętajcie, że Gebo jest fantastyczna. Radość, przyjemność i super związek. Z kolei runa Wunjo symbolizuje tak zwaną nadzieję. Ta runa też ostrzega przed możliwymi rozczarowaniami, więc trzeba spokojnie podchodzić do tematu lub do danego problemu, żeby po prostu nie czuć się rozczarowanym. Trzeba być po prostu na jakieś rozczarowanie przygotowanym, więc wtedy automatycznie może nie nastąpić. Ponieważ musimy pamiętać, że to my jesteśmy odpowiedzialni za kreowanie naszego świata. Runy nam tylko pokazują kierunek, a my mamy wolną wolę, żeby decydować. I to, jeśli wyciągniemy jakąś nie najlepszą runę, wcale nie oznacza tak zwanej tragedii. Wręcz przeciwnie. Jeśli będziemy wiedzieć, że taka tragedia może nastąpić, możemy to wszystko zmienić. Runa Haglas, jeśli dobrze wymawiam, to symbol niepowodzenia i problemów. To ciężka runa. Zwiastuje nastanie czasu pełnego rozczarowań i frustracji oraz smutku. Ale nie należy się przejmować, jeśli ją wyciągniemy. Trzeba sprawdzić runy sąsiednie i przeanalizować jakby ogólnie wszystko razem.
Naudis, znak wyrażający potrzebę, to tak zwana runa potrzeby. Ta runa daje do zrozumienia, że cierpliwość jest jedną z największych cnót. A czy my często jesteśmy niecierpliwi? Mi się to zdarza. Myślę, że Wam również. Jak wybierzecie tą runę na odpowiedź na Wasze problemy, musicie uzbroić się w cierpliwość, żeby je rozwiązać. Runa Isas to z kolei runa chłodu. Przepowiada ona pojawienie się różnego rodzaju przeszkód, które będą źródłem wielu niepowodzeń. Więc jeśli wybierzecie tą runę, musicie wiedzieć, że takowe niepowodzenia związane z problemem, który jest w waszej głowie, może zaistnieć. Ale to nie znaczy, że wy tego nie możecie zmienić. Ponieważ będziecie wiedzieli, że mogą zaistnieć problemy z danym tematem, możecie wcześniej przemyśleć i wymyśleć cokolwiek, żeby to zmienić. Runa Jeran to z kolei symbol roku i pojawiającego się w naturze naturalnego obiegu, czyli kręgu życia. Ta runa nakazuje podejmować tylko przemyślane decyzje, więc jeśli będziecie mieli do czynienia z tą runą, musicie wszystko bardzo dobrze, skrupulatnie przemyśleć przed. Kolejna runa Iwas symbolizuje podróż, jaką umarli odbywają do świata niematerialnego. Jest to też symbol cisu, który z kolei odnosi się do tak zwanej wieczności. Określa się ją mianem runy śmierci, ale może też zapowiadać wielkie zmiany, więc nie trzeba strasznie się martwić tym, jeśli wyciągniecie akurat tą runę. Po prostu trzeba mieć na uwadze, że mogą nastąpić zmiany związane z różnymi okolicznościami. Z kolei runa Perthro symbolizuje domowe ognisko. To potężna i tajemnicza runa, która odnosi się przede wszystkim do mistycyzmu. Kolejna runa, która nam jeszcze została do omówienia, to jest Algiz. Algiz to wspaniała runa, jest to znak ochrony. Zapowiada czas przepełniony sukcesami, dlatego fenomenalnie, jeśli ją wyciągniesz jako odpowiedź na Twoje pytanie. Sowilo z kolei symbolizuje dobre zdrowie oraz słońce. Też lubię tą runę. Zapowiada sukces i dobrobyt, więc może będziemy na nasze pytania wyciągać właśnie ją i miejmy nadzieję, że tak będzie.
Tiwaz zdaje się, znak bohaterstwa i odwagi. Symbolizuje wprawdzie wojny, ale odnosi się do pasji oraz poświęcenia. Berkana z kolei to znak nowego początku i narodzin. Przypomina, że należy porzucić wszystko to, co jest tak zwanym złem. Z kolei Ehwaz symbolizuje zmianę i przypomina, że związek z drugą osobą należy nieustannie pielęgnować, o czym często zapominamy. Cóż nam jeszcze zostało? Manas oznacza obycie, kulturę i inteligencję. Ta runa Manas odnosi się do osoby, o której myślisz lub o którą pytasz, więc o jej znaczeniu decydują przede wszystkim runy posiadające. Laguz to z kolei znak odnoszący się zarówno do wody, jak i do niepewności. Ta runa przypomina, że warto dopuścić do głosu wewnętrzne emocje, ale tylko wtedy, kiedy mamy nad nimi pełną władzę. Więc o tym należy pamiętać. Ingwaz z kolei symbolizuje urodzaj. Ta runa zapowiada powodzenie w podejmowanych działaniach, więc liczę na to, że będziemy ją najczęściej wyciągać. Dagaz z kolei symbolizuje zapowiadający, jakby to powiedzieć, zapowiadające nadejście lepszych czasów. Osoba pytająca osiągnie pełnię szczęścia, więc jest to jedna z fajnych run, która daje dużą satysfakcję, jeżeli się ją wyciągnie. Othalan z kolei symbolizuje dostatek i rodzinę. Ta runa bowiem sugeruje, że należy porzucić stare przyzwyczajenia, aby rozpocząć nowy rozdział swojego życia. Pozdrawiam! Pa!